Witamy Was na kolejnym z naszych filmików. Dzisiaj będziemy rozmawiać o ostrodze piętowej. Wielu ludzi na to cierpi. Skuteczność leczenia, że tak powiem, w Polsce konwencjonalnego nie jest zbyt wysoka, także chcemy o tym porozmawiać, powiedzieć, jakie są alternatywy i co tak naprawdę możemy z tym robić. Co Ty, Michał, sądzisz na ten temat?
Ostrogi piętowej. No, temat jest dość, bym powiedział, palący, ponieważ jest to problem na tyle poważny dla tych pacjentów, że najciężej jest nim się rozruszać, czyli tak naprawdę dla nich ból jest łączony z każdym ruchem i na odwrót, każdy ruch się łączy z bólem, więc jest to problem, który u nich występuje praktycznie cały czas, jak oni mają coś zrobić, a jak jeszcze na przykład są to pracownicy fizyczni, no to już ten problem jest bardzo, bardzo mocny i taki pan na przykład będzie odczuwał, albo pani, tak, dobrze, albo pani, będzie odczuwała ból przy każdym chodzeniu.
Albo pani.
No dobra, ale zanim się na tym skupimy, to pomówmy sobie o tym, nawet nie o ostrodze piętowej, tylko o bólach pięty, o tym, jaki typ problemów bólowych z piętą możemy mieć.
Bo nie zawsze ból pięty to jest ostroga piętowa, prawda?
Tak.
Zanim w ogóle zajdzie coś takiego jak skostnienie ścięgna, to musimy przejść przez fazę zapalenia ścięgna, czyli pewnego przeciążenia ścięgna podeszwowego. Teraz też to nie jest normalne, że jeżeli dojdzie do jakiegoś uszkodzenia, urazu stanu zapalnego, to że ten uraz się nie goi. Nie goi się z jakichś przyczyn.
Mhm.
Czyli albo nie goi się, ponieważ organizm nie potrafi odprowadzić mediatorów stanu zapalnego, albo nie goi się, ponieważ organizm w jakiś sposób, z jakiejś przyczyny utracił zdolności gojenia.
Zgadza się.
Czyli na przykład ma zbyt duże pobudzenie sympatyczne, o czym mówiliśmy na jednym z filmików, ponieważ gojenie zachodzi w parasympatyce, czyli w fazie odpoczynku, a pacjenci zestresowani tej fazy odpoczynku nie mają albo mają ją za krótką i się nie goją.
Albo na przykład ta pięta poddawana jest non-stop zbyt dużym napięciom. Na przykład taki pacjent jest non-stop wychylony do przodu. I nie tylko w swojej pracy, ale w życiu. On po prostu już tak stoi wychylony do przodu. Czy tak jakby przód jego ciała jest skrócony, no więc tył, przepraszam, jego ciała się musi wydłużyć i rozcięgna podeszwowe i ścięgna Achillesa i cały tył ciała, w tym więzadło krzyżowo-krzyżowo-guzowe, są wydłużone i są poddawane większym, ciągłym napięciom.
Często się to pojawia na przykład u biegaczy, kiedy biegacze mają wadę stóp, której nie korygują.
Tak.
Moim zdaniem, jeżeli ktoś biega, to powinien mieć zrobione dedykowane wkładki pod stopę, bo jeżeli tego nie ma, no to jakby Troszeczkę sam się prosi o kłopoty, ponieważ każdy z nas ma jakąś wadę stóp, prawie każdy, przepraszam, prawie każdy. I zanim zaczniecie biegać częściej, dłużej, bardziej wyczynowo, no to warto się do takiej osoby, która robi wkładki, zgłosić, żeby zapobiec takim kontuzjom i urazom.
Mhm. No dobra, a powiedz mi, a Ty często masz pacjentów z problemami bólu stóp? Z ostrogą piętową?
Często. Często są to pacjenci, często mam pacjentów z ostrogą piętową, rzadko biegających.
Mhm.
Kiedyś miałem częściej więcej pacjentów biegaczy z ostrogami piętowymi. Być może wzrosła świadomość, być może ludzie częściej sięgają po te dedykowane wkładki. Obecnie miewam pacjentów z bólami, nazwę to bólami ostrogowymi, ponieważ nie wiem, czy oni mają ostrogi, czy dopiero zaczynają mieć problem z bólem pięty.
Mhm. No właśnie.
W każdym razie są to głównie pacjenci, którzy przez większość swojego czasu siedzą i ich boli w trakcie inicjacji ruchu, czyli w trakcie rozruchu.
Rozruchu. No właśnie, tu Krzysiek poruszył dość ważny temat, że możemy już odczuwać ból ostrogowy związany z ostrogą piętową, natomiast w badaniu RTG ta ostroga może nie wyjść. I albo to jest po prostu wczesna faza i ta, nazwijmy to sobie roboczo, narość kostna dopiero się będzie wytwarzać, osteoblasty dopiero będą wytwarzać tą narość kostną, albo po prostu jest to ból ala ostroga piętowa, czyli tam jest ból zlokalizowany właśnie przy kości piętowej, przy guzie piętowym. Jest to ból przy rozruszaniu się, przy stawaniu na tej pięcie, czy to po zasiedzeniu się przy biurku, czy tak jak wspomniałem wcześniej przy pracach fizycznych na przykład, a nie do końca jest to problem taki ortopedyczny tego typu, że jest ta ostroga piętowa tam widoczna fizycznie i takich pacjentów też jest sporo.
Też trzeba sobie powiedzieć, że ostroga piętowa, czyli narość kostna sama w sobie boleć nie może, ponieważ podczas chodzenia w żaden sposób na nią nie uciskamy. Ona jest spięta od przodu i tak naprawdę nie jest w żaden sposób podrażniana podczas chodu. Boli rozcięgno podeszwowe, które jest przeciążone i stąd w ogóle bierze się ból typu ostroga piętowa i ból rzeczywistej ostrogi też jest z rozcięgna piętowego i w zasadzie leczy się to bardzo podobnie.
Tak. Dobra, słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za Waszą dzisiejszą obecność. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego filmiku, bądź innych, bądź propozycje tematów, to napiszcie nam na dole w komentarzach bądź wiadomości. Dzięki Wam bardzo, do zobaczenia. Cześć!
Cześć!